Here's a little song I wrote. You might want to sing it now for another. Don't worry,
Don't worry.
be happy.
Be happy.
In every life we have some trouble, but when you worry, you make it double. Don't worry,
Don't worry.
be happy.
Be happy.
Halo, słucham.
Halo, dzień dobry.
Halo? Dzień dobry.
Do kogo się dodzwoniłem?
A do kogo pan chciał dzwonić?
Do księdza.
No i jaka sprawa?
Proszę księdza, rozmawiam z księdzem? Halo? Tak?
Dziękuję. Od kogo? Pozdrowienia?
Słucham?
Od kogo pozdrowienia?
Jakie pozdrowienia?
A to pan powiedział, że pozdrawia księdza.
Ja powiedziałem, czy rozmawiam z księdzem.
Tak.
O, to proszę księdza, bo ja mam problem.
Czym problem? Jaki sprawa?
Bo ja w mojej głowie słyszę głosy i one nie ucichają. Ja nie wiem.
Co chciałeś? Co pan chciał?
<clears throat> Głosy słyszę w głowie mojej.
No to do lekarza pójść.
Proszę księdza, ale ja te głosy też widzę.
Jak głosy są to takie, to rozumiem.
I mój krzyż jest odwrócony do góry nogami.
No to pan ma tam żysko. To trzeba pójść, bo coś tam pewnie się skomplikowało.
Halo?
A krzyż czemu odwrócony do góry nogami?
Nie wiem. Jakieś czaszki są tutaj u mnie w domu. I inne takie rzeczy. Trochę się boję, bo nie ma rodziców.
Kiedy to się zaczęło? Kiedy te objawy zaczęły?
Około tydzień temu, jak wywołaliśmy duchy z kolegami.
A pan był już u lekarza?
Słucham?
U lekarza jakiegoś był pan?
Byłem,
I co powiedział?
że miałem gorączkę. A teraz słyszę te głosy i mówią, rozłącz się, nie wiem czemu.
A co tam panu numer do mnie?
Halo, poszukałem w internecie.
W internecie?
Przepraszam, proszę księdza,
Dobrze, dobrze.
bo właśnie moje okulary leżą obok mnie, same przyszły.
I co okulary robią?
Leżą, leżą, ale przed chwilą były w innym miejscu.
Oho.
Proszę księdza, halo. Co?
No co się przesuwają się?
Słyszę pisk w uszach. Słyszę pisk.
Ucha.
Halo.
Ciśnienie, jakieś wysokie ciśnienie powinien pan mieć.
Krzyż, krzyż loto.
A to te duchy chyba.
Pan też to trzeba dźwigać krzyż, trzeba wziąć.
Halo.
Pan Jezus wziął, i pan musi wziąć krzyż.
A jakąś modlitwę ksiądz poleci?
Twoją wronę, pan on mówi.
A jak to? A nie ksiądz powie?
Pod twoją wronę uciekamy się, nie pan nie, bo ma pan książeczkę, pan do Matki Bożej, litanię do Matki Bożej pan znajdzie w książeczce i ta modlitwa jest na końcu.
No nie znam tego. A ja nie mam tej książeczki. Ale skąd taką książeczkę? To w papirusie kupię?
No pan kupi w księgarni religijnej takiej, dictionarie.
A